Co by pan premier tu nie opowiadał z tej mównicy, co by państwo ministrowie nas tu nie czarowali, to nie zmienia to faktu, że wasze rządy, a tak naprawdę to wy staliście się udręką, staliście się nieszczęściem dla milionów Polek i Polaków. Milionów Polek i Polaków, którzy przez drożyznę nie potrafią wiązać końca z końcem, którzy nie potrafią zaplanować sobie najbliższej przyszłości. Jesteście udręką młodych. Młodzi dzisiaj nie mają szans. W ogóle nie myślą już o tym, jak kupić mieszkanie, jak kupić samochód. I młodych, których dopada ta pensja minimalna, która ich ciągle goni, goni, oni od tej pensji minimalnej nie potrafią uciec. Jesteście udręką dla wszystkich ciułaczy, tych wszystkich, którzy sobie te oszczędności gdzieś zgromadzili na rachunkach. Okradacie ich każdego roku z 20% oszczędności. I to jest wasze złodziejstwo. Jesteście też udręką dla przedsiębiorców, których wyjątkowo doicie z ich owoców ich ciężkiej pracy. Jesteście udręką dla tych, co codziennie wynoszą mniej z koszyka ze sklepu, który kupują za te same pieniądze.
Dziękuję bardzo.
Jesteście rządem antypolskim i antyspołecznym, dlatego czas już odejść.
Dziękuję.